Dzień dobry, cześć i czołem. Witam najlepszą widownię na tym YouTubie. Mordeczki, w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie odebrać Mercedesa W124, tak, z detailingu, ponieważ ostatnio byłem go z wujkiem odstawić, wiecie, na takim odświeżeniu, wymyciu tego wszystkiego. Zobaczymy, jak to wyszło. Odstawiłem go do mojego ziomeczka, który robił mi kiedyś Audi, robił nam gitarkę i po prostu wiem, że dobrze robi. A pojedziemy sobie teraz, mordeczki, odstawić ten skuterek, ten tutaj za mną. Przesiądziemy się do furki i lecimy. Yo, zapraszam do ciężka. Dobra, mordeczki, ja już brykę odstawiłem. Stoi ładnie. No i teraz co? Trzeba się przejść do autka i jedziemy po Mesia. Wow. Cześć, mistrzu. Tak, zdrówko.
A jakoś tam kurwa leci powoli.
A, brykę mu stawiasz?
Co? Nie, przyjechałem popatrzeć, co to odpierdziela.
Co zepsuł?
Auto czyści, kurwa.
<laughs>
Syfa przeszły.
Nie, no syf, dobry, syf, kurwa.
Syf, syf.
Bo ja się boję, bo <laughs> bałem się mocno zaciskać rękawice, wiesz.
Nie.
Zabezpieczyłem ci to, już czarniutkie.
Widzę właśnie.
Ale opony fajnie wyglądają.
No, kupiłem sobie nowy środek do auta. Zajebista sprawa, dłużej się trzyma.
Ludwik. <laughs>
Ludwik takiego obowiązku kurwa nie daje.
Zainwestowałeś w Ludwika.
Powiem ci, że dużo bardziej wydajniejszy i dużo bardziej przyciemnia i fajną, zostawia taką fajną powłoczkę. Patrz, masz na przykład w tym momencie, jak ci tutaj malował auto, nie?
Zapylił.
Zabezpieczył chujowo i tutaj masz lakier pomiędzy tym. Darłem to wykałaczką, nawet tu masz kurwa <laughs> trochę, ale no powiem ci, no nic.
No to nic już co teraz już.
To już ciężko, ale odświeżyłem ci go w środku ładnie. Pod spodem fotele ci wyczyściłem ze skóry, no wszystko co się dało. Wszystkie uszczelki ci wewnątrz zabezpieczyłem, nie tym środkiem. Z tyłu tam ci odkurzyłem, bo tam to nie miałem jak dojść. Co to zapasowe też ci wyczyściłem koło i ci zabezpieczyłem tak samo. To ci wyprałem, ale to takie jest trochę burę. Tam chyba nikt nie wiem, czy taki kolor one mają? Nawoskowałem.
Cały komplet, nie?
Przemyłem, tą też ci umyłem.
O, zajebicho.
Tą wykładzinkę, nie? Pod spodem to drewno też ci pomyłem.
Zajebiście.
Te ryski ci nie zejdą, kuźwa, no.
No, no. Nie, nie, no to nie zejdzie, ale już jest super, nie?
Nie da rady. No, pod spodem też tam ci powyczyszczałem, odkurzyłem ci.
Już jest fajnie, naprawdę.
Bo tutaj ci tej konserwacji nie ruszałem, od razu ci mówię.
Nie, nie, nie.
Bo tutaj to będzie, to by mogła brać czasem, wiesz?
Tu nie, tu nie.
No i tu jest to miejsce, co Filipa wysłałem, nie? A tutaj, widzisz?
Tana.
No.
Tu jest zapyłka.
O, lusterka to zajebiście.
No, przód tak samo ci ten...
O.
Wziąłem taki środek do silnika.
Nie ma tam za bardzo.
I tych się nie da. Tego się nie da uratować. Bo to jest kurwa plastik. Ogólnie no odzyskał kolor w środku bardzo, bo mi taki podbrązowy podchodzi teraz. Zobacz, mówiłem ci tutaj, jeszcze się woda leje. Mi się wydaje, że jest super.
Ile przyjemność, to faktycznie
Woskowanie to jak brałem tam chyba zamycie, woskowanie, no to tak 400 mi się wydaje, że na pewno.
No dobra, masz ile? Ile czy nie?
Nie wiem. Masz dwie.
Masz?
Masz trzy.
Robi ten Filip, nie, co z nim robiłem, robi Mercedesa i robi tylko gościowi tak.
No. Dobra, mordeczki, odebraliśmy Mercedesa, wracamy sobie go odstawić ładnie i co, no, nie pokazywałem wam wszystkiego, no bo takie, no, gadanie takie, wiecie, no, nudne. Coś tam kawałeczek zobaczyliście i możecie napisać w komentarzach, się takie odcinki podobają, takie vlogi, no bo tak, no to są teraz takie typowe, typowe vlogi z życia. Możecie pisać tam, co i jak o tym uważacie, co nie? Oj tak, mordeczki. Jeżeli jesteście tu nowi, wbijajcie na Instagram, tam na dole macie link. Subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco i wspólnie razem tworzyć tę familię, co nie? A ja odezwę się do was zaraz, bo tak, wiecie, no, nie powinno się prowadzić <laughs> i nagrywać. Dobra, mordeczki, dojechałem na miejsce. Zaraz zobaczymy, co będzie się dalej działo w tym vlogu, bo tak, muszę pójść pod światło, ponieważ jeszcze nie wiem, muszę coś wykminić. Zaraz zobaczymy. Mordeczki, witam was znowu, to ja. Po takiej krótkiej przerwie, ponieważ tamten vlog wczorajszy, w sumie dzisiejszy, no to ten vlog skończył się tak nudnie, dlatego został przerwany i kontynuuję go teraz. I co będzie w tym vlogu? W tym vlogu pójdziemy porobić zdjęcia spodu Buni, ponieważ pisze tam jakiś zainteresowany mężczyzna i prosił o zdjęcia spodu, żeby to zobaczyć, więc co no, idziemy porobić te zdjęcia. Tak, teraz możecie się zapytać, czemu robię zdjęcia telefonem. Robię telefonem, bo nagrywam aparatem, więc no, a dwóch, no, jeszcze się dwóch nie dorobiłem. Lecimy dalej.
Dobra, zdjęcie już mamy. I teraz pokażę wam, na co mnie strasznie nachodzi ostatnimi czasy i jest mi to potrzebne. Patrzcie. Mordeczki, chodzi mi tego gimbala. To jest... Co to jest? Reklama. To jest ten Ronin 3... Nie, Ronin S, tak, to jest Ronin S. I kurczę, jak widziałem, co z tym można robić, to naprawdę strasznie, ale to strasznie, bardzo, bardzo mnie na to nachodzi. Wyobraźcie sobie, jakie były materiały lepsze z takim czymś. No ale ewentualny zakup jego będziemy kontynuowali w osobnym odcinku, bo w tym to jeszcze, no wiecie, no jeszcze to muszę przemyśleć, co nie? Napiszcie w komentarzach, czy uważacie, że jest mi to potrzebne, czy materiał byłby lepszy z takim gimbalem, czy nie, no. Swoje zdanie znam, ale waszego, no, wasze również chętnie wysłucham, prawda? A więc co? W tym odcinku z mojej strony to było na tyle. Wyszedł taki krótki, spontaniczny vlog. Moim zdaniem wyszło to fajnie, pokazałem fajną bryczkę i z tym Mercedesem, którego widzieliście, mam nadzieję, że jak będzie jakaś ładna, słoneczna pogoda, bo dzisiaj to jest tak średnio, to uda mi się go pożyczyć i nagrać, wiecie, jakieś takie fajne ujęcia, jakiś taki ogólnie film byśmy zrobili o tej klasie, o tym W124. Myślę, że to może być naprawdę coś fajnego. Cóż, nie przedłużam, żegnam się z wami. Z mojej strony to było na tyle. Dzięki, że wytrzymaliście do końca. Ciao, ciao!